Milionowe zarobki Julii Wieniawy to wyglada jej sytuacja finansowa. Julia Wieniawa ma dopiero dwadzieścia cztery lata, już calkiem sporo sukcesów zawodowych na koncie, które przekladaja się na realne zyski. Jej kariera muzyczno-aktorska trwa już od dobrych kilku lat i przez ten czas Julia zdazyla zaskarbić sobie calkiem pokazne grono fanów. Jej konto na Instagramie obserwuje ponad dwa miliony osób, co, jak na polskie warunki, jest naprawdę dobrym wynikiem. Tak duża liczba followersów przekłada się na propozycje reklamowe. Nie jest tajemnica, że influencerka z takimi zasięgami może w nich dosłownie przebierać i decydować się tylko na te najbardziej intratne. I tak też robi Julia Wieniawa. Aktorka i piosenkarka od dawna może liczyć na gwiazdorskie stawki. Dzięki temu kupiła już trzy mieszkania w Warszawie. A jednym z nich jest dwupoziomowy luksusowy apartament, który miał kosztować dwa miliony złotych. Jak wyliczył Super Express, jej konto w ostatnim czasie miał zasilić kolejny milion złotych. Wieniawa niedawno wzięła udział w dwóch dużych kampaniach reklamowych, marki biżuteryjnej oraz bielizniarskiej. Na jej profilu tuż przed walentynkami pojawił się nawet filmik, na którym prezentuje zmysłowa bieliznę. Czy wyliczenia tabloidu S A faktycznie trafne? Wedle naszego informatora, nawet jeśli Julia zarobiła kolejny milion, to nie w jeden dzień, a raczej w dłuższej perspektywie czasu. To nieprawda. Chyba komuś mocno wszystko pomyliło się. Jeżeli chcielibyśmy zachować jakimkolwiek dokładność, to podane kwoty bliższe S A rocznym kontaktom, a nie dziennym zarobkom. Wszystko wyssane z palca, aby się klikalo, słyszymy. Sama zainteresowana nie chce komentować tych doniesień. Nie ma potrzeby uzewnętrzniać się w tego typu sprawach. Każde jej słowo byłby przedrukowane. Nie ma ochoty i czasu na tego typu zabawy, mówi nasz informator. Tak czy inaczej, na brak funduszów z pewnością nie może narzekać.